Odbierzesz nas w poniedziałek z L A X.
Najdziwniejsze porwanie. sto jedenaście minut internetowego śledztwa prowadzącego do zaskakującego odkrycia.
To moja mama.
Zaginiona. W poniedziałek o dwudziestej pierwszej.
To, co się naprawdę nie istnieje, więc nie warto
Panowie, to jest jakaś pomyłka!
Cześć, killer.
Nigdy nikogo nie zabiłem. Będzie co ma być.
Siara porwał killera.
Chce wojny? To będzie
Killer. We wtorek o dwudziestej pierwszej.
Co się dzieje, Matt? W co się wplątałeś? Diabeł buduje swoją armię. A czy ten diabeł ma imię? Nadlatują.
Max Payne. W środę o dwudziestej pierwszej.
Siostra? Nie, moja była. Nigdy więcej związku. Chodzi ci wyłącznie o seks? Bez związku? Co my wyprawiamy? Nie wiem. Interesy z tobą to przyjemność.
To tylko seks. W czwartek o dwudziestej pierwszej.
Byłeś ich pierwszym agentem. Wszystko zaczęło się od ciebie. Bourne nas wykiwał. Wiecie, z kim macie do czynienia? To Jason Bourne, najgroźniejszy przeciwnik, z jakim się mierzyliście. Coś mi zrobili. Chcę wiedzieć, co.
Ultimatum Bourne'a. W piątek o dwudziestej pierwszej.
Mam dziewięć lat. Nie rosnę.
Wyślij S M S o treści pomoc pod numer siedemdziesiąt pięć trzydzieści jeden. Fundacja Polsat.
Często patrzymy na otaczający nas świat z niepokojem, ale czas spojrzeć z nadzieją i zobaczyć, co możemy zyskać. Odnawialne źródła energii w domach, szkołach, fabrykach, transport bez emisji spalin oraz inwestycje w ekologiczne technologie to nasza przyszłość. Transformacja energetyczna opłaca się w trzech wymiarach. Dla Twojego zdrowia, dla Twojego portfela i dla środowiska. Transformacja się opłaca w trzech wymiarach.
Nadwrażliwość zębów to dyskomfort, takie przeszywające odczucie po spożyciu czegoś gorącego albo zimnego. Pacjentom, którzy cierpią na nadwrażliwość zębów, polecam pastę Lacalut Sensitive. Chroni przed nadwrażliwością zębów, zamykając kanaliki zębinowe. Lacalut Sensitive działa łagodząco na dziąsła i chroni przed próchnicą. Moi pacjenci czują różnicę. Lacalut Sensitive, specjalista od wrażliwych zębów.
Młody Bóg, ten to na pewniaka płynie przez życie. Ale czy wie, że jego przyszła emerytura wystarczać mu będzie tylko do dziesiątego?
To może pomyśli o Pru i emeryturze bez obaw?
Zaczyna się nowy dzień, a ból w kolanie wciąż nie odpuszcza? Wypróbuj Dolgit, ten żółty krem z apteki. Krem Dolgit to skuteczny lek przy bólach mięśni i stawów. Zaczyna działać już po piętnastu minutach, dokładnie w miejscu bólu. Dolgit, twój ekspert od bólu. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Krem Dolgit dostępny również w opakowaniu ekonomicznym.
Moje jelita są w rozsypce. Ciągłe bóle brzucha, wzdęcia, nawracające biegunki lub zaparcia, a próbowałam już wszystkiego.
Przy chorobach jelit lekarze wspomagająco zalecają kwas masłowy. Jelita potrzebują odżywienia. Dlatego polecam Ibesan Maślan Forte z podwójną dawką maślanu sodu. Ibesan Maślan Forte wspomaga regenerację uszkodzonych jelit, odżywia i odbudowuje ich mikroflorę. Obserwuję znaczącą poprawę u moich pacjentów. Ibesan Maślan Forte. Twoje jelita będą Ci wdzięczne.
Czasem moje nogi i mięśnie nie wytrzymywały tempa. Kończyło się uciążliwymi skurczami nie tylko w dzień, ale też w nocy. I to uczucie ciężkości nóg. Polecono mi Zdrovit Skurcz Plus, bo to jedyny preparat, który oprócz wysokiej dawki magnezu na prawidłową pracę mięśni dodatkowo zawiera ruszczyk na lekkie nogi i krążenie. Zdrovit Skurcz Plus to jedyny produkt, po którym nie mam skurczów. Zdrovit Skurcz, marka numer jeden na skurcze.
Kiedyś miałam niepohamowany apetyt na słodycze i częste napady głodu. Ale to już za mną. Od kiedy biorę Trisulin, mam mniejszy apetyt na słodkie. Przestałam podjadać i co najważniejsze, kontroluję poziom glukozy we krwi oraz moją insulinooporność.
Trisulin to aż trzy naturalne ekstrakty dla wsparcia metabolizmu glukozy i utrzymania wagi.
Trisulin i cukier w normie.
Brakuje Ci sił po posiłku? Sięgnij po Trisulin Energy Plus.
Ostatnio zauważyłam na mojej skórze kilka włókniaków. Na szyi odstaje i drażni, pod biustem, a nawet pod pachą. Czy można się ich pozbyć samodzielnie?
Tak. W aptece dostępne są plastry FibroControl do samodzielnego i bezbolesnego usuwania włókniaków. To proste i skuteczne, a efekt widać już po sześciu dniach. FibroControl. Gładka skóra bez włókniaków.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Dla wszystkich, którym upały odbierają energię. I dla tych, którzy chcą nawodnić organizm. Dla wszystkich, którzy szukają orzeźwienia. Litorsal uzupełnia płyny, gasi pragnienie i utrzymuje właściwy poziom elektrolitów nie tylko w upalne dni. Litorsal, numer jeden wśród elektrolitów. Spragniony? Uzupełnij płyny z napojem Litorsal Nawodnienie. Trzy owocowe smaki i tylko dwadzieścia kalorii w butelce. Litorsal. Poczuj moc nawodnienia.
Masz często parcie na pęcherz? Zarówno w dzień, jak i w nocy.
Niepokoisz się o poziom testosteronu.
W przypadku problemów z prostatą i poziomem testosteronu mężczyźni często nie wiedzą, który preparat wybrać. Przetestowałem wiele i polecam Duomen Prostatum o podwójnym działaniu.
Duomen nie tylko wspiera pracę prostaty, ale też prawidłowy poziom testosteronu. Duomen. Prosto i po męsku.
Już ledwo patrzę na oczy. Są takie zaczerwienione.
Po basenie moje oczy są podrażnione.
Jeszcze parę stron i idę spać.
Podrażnione oczy? Sięgnij po sterylne krople Wizik. Czerwony Wizik łagodzi podrażnienia, zmniejsza zaczerwienienie, przynosząc ulgę oczom. Wizik może być stosowany nawet dwanaście miesięcy po otwarciu.
Wizik. Na ratunek podrażnionym oczom.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Nie miałem na nic sił. Byłem ciągle zmęczony. Okazało się, że to problem z wątrobą.
Niemal co trzeci Polak ma stłuszczenie wątroby, co może prowadzić do zapalenia. OptiHepan to pierwszy taki lek dostępny bez recepty z najwyższą dawką ornityny. OptiHepan usuwa toksyny, poprawia funkcję wątroby i jest skuteczny w różnych jej schorzeniach.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Zobacz, podstaw to pod x. I to będzie?
Dziewięć. Dziadku, jak ty to wszystko pamiętasz?
Codziennie wspomaga mnie Bilomak Plus.
Bilomak Plus to połączenie składników o udowodnionym działaniu, które wspierają pamięć, sprawność umysłu oraz dostarczają energii każdego dnia.
Skończyłeś już odrabiać lekcje?
Skończyłem!
To chodź, biegniemy na basen.
Bilomak Plus. Pamięć i energia każdego dnia.
Lato to najlepszy czas na remont i nowe aranżacje. Odkryj naszą wyselekcjonowaną ofertę dla domu, ogrodu i wypoczynku. Wszystko w słonecznie niskich cenach. Odwiedź nasze sklepy i jula kropka p l.